Witam, ja jestem Kamko i jak wszyscy dobrze wiemy, Pokemon Sword i Shield wyszło już półtora roku temu. Powiedziałbym nawet, że jest to jedna z najbardziej kontrowersyjnych odsłon serii gier, jakie wyszły do tej pory. Jako że po raz pierwszy w historii doświadczyliśmy ucięcia National Dexu w grze. Niemniej trzeba też przyznać, że w zamian dostaliśmy naprawdę bardzo fajne i unikalne Pokemony, które zostały właśnie po raz pierwszy wprowadzone w ósmej generacji. I temu tematowi jest poświęcony dzisiejszy film, a dokładniej oto moje top 10 Pokemonów z regionu Galar. Zatem nie przedłużając, numer 10. Greedent. Pewnie nikt z Was nie spodziewałby się tego Pokemona w żadnym zestawieniu, lecz ci, którzy mnie znają już trochę dłużej, wiedzą, że bardzo lubię niestandardowe Pokemony i takim jest właśnie Greedent. W ósmej generacji dostaliśmy naprawdę świetne Pokemony pod względem designu, a Greedent idealnie wpasowuje się w region Galar właśnie. Mamy po całej mapie rozsiane drzewa z berriesami, a na nich siedzą sobie skowety, które się nimi obżerają. I nic więc dziwnego, że <laughs> ewoluują właśnie w Greedenta, który jest takim łakomczuchem, który zjadałby tylko więcej. Poza kwestią wizualną, moim zdaniem ten Pokemon jest również naprawdę fajny do walk Wi-Fi. Pojawił się już nawet u mnie na kanale, więc jak ktoś jeszcze nie widział, to naprawdę zapraszam. I jest to naprawdę świetny tank, którego potencjału nie spodziewałby się raczej nikt, kto jeszcze nie miał z nim styczności. Dodatkowo jego ability i ruch, które opierają się na właśnie berriesach, idealnie się wkomponowują w design tego Pokemona. Jedynym minusem, w sumie dość drastycznym, który bym mógł tutaj przytoczyć, jest to, że ten Pokemon nie ma dostępu do ruchu Recycle. Ten ruch powoduje, że po użyciu berry, które zjadł ten Pokemon, zostaje mu przywrócone. I ten atak idealnie by dopełnił tego Pokemona, czyniąc go jeszcze silniejszym. Jednak cóż, no bez niego pozostaje on tak naprawdę niestety w strefie niszowej, do której zresztą sam lubię bardzo zaglądać. Numer 9. Regieleki. Do DLC Pokemon Sword i Shield były naprawdę ubogie pod względem legendarnych Pokemonów. Mieliśmy tam naprawdę tylko Zaciana, Zamazentę i Eternatusa. Wszystkie te Pokemony są naprawdę fajne, jednak ze wszystkich legendarnych Pokemonów z ósmej generacji to właśnie Regieleki mnie najbardziej urzekł. Został on wprowadzony w drugim DLC, Crown Tundra, i nawet udało mi się go złapać Shiny. Uwielbiam koncept Regi Pokemonów jako starożytnych golemów i uwielbiam również elektryczne Pokemony. Szybkie zresztą też. I Regieleki spełnia wszystkie te kryteria. Dodatkowo jego design w stylu żarówki jest zarazem zabawny i w sumie nawet oddaje sens tego Pokemona. W grze Regieleki za to potrafi być naprawdę ogromnym zagrożeniem przez swoją naprawdę strasznie wysoką statystykę speeda oraz ability, które wzmacnia jego elektryczne ataki.
Dodatkowo, jako ciekawostkę powiem, że Regieleki jest najszybszym Pokemonem ze wszystkich w grze. Do tej pory był to Deoxys, jednak Regieleki w regionie Galar zdołał go zdetronizować. Numer 8. Galarian Slowbro. Szczerze, nigdy nie byłem fanem Slowpoke'a ani jego żadnej ewolucji. Jednak w regionie Galar to się zmieniło. W Isle of Armor Slowpoke'i <laughs> nabrały nowego znaczenia, a dla Slowbro znalazło się specjalne miejsce w moim sercu. Szczerze uważam tego Pokemona za najlepszą regionalną formę z całego regionu. Dorobił się nawet nowego typu, trującego, zamiast wodnego, który miał do tej pory, obok oczywiście psychicznego, na co wskazuje zresztą sam jego wygląd. Dodatkowo Shellder, który gryzie jego ogon, tym razem przeniósł się na jego ramię, a to doprowadziło do poznania przez galareńskiego Slowbro nowego ataku. Shell Sidearm. Jest to o tyle ciekawy atak, że w zależności czy przeciwnik ma mniej defensywy czy specjalnej defensywy, zaatakuje właśnie zadając takie obrażenia, aby były jak największe. Dodatkowo jego ability związane jest z galareńskimi Slowpokami z Isle of Armor, powoduje, że ma 30% szans na poruszenie się jako pierwszy na arenie podczas walki. Łącząc to z Click Clawem, otrzymujemy naprawdę mocne połączenie, w którym tak naprawdę statystyka szybkości u galareńskiego Slowbro nie ma znaczenia. Sam ten Pokemon jest całkiem mocny i wygląda naprawdę fajnie. I zdecydowanie musiał znaleźć się w moim zestawieniu. Numer 7. Grimmsnarl. Ach, Grimmsnarl. Jeden z moich ulubionych wspierających Pokemonów. Nie spodziewałbym się szczerze, że taki w sumie demon miałby dostęp do ability Prankster, <laughs> które pozwala użyć ataków statusowych przed wszystkimi innymi na arenie. Jednak cóż, Grimmsnarl ma do niego dostęp i to właśnie czyni z niego prawdziwego potwora. Jest naprawdę świetnym supportem, który ma dostęp do wielu dobrych ruchów i zarazem jest naprawdę irytujący dla jego przeciwników. A jego naprawdę wysoki atak powoduje, że poza wspieraniem nie może być ignorowany też pod względem ofensywy. Inspirowany w sumie był prawdopodobnie wieloma wierzeniami z całego świata. Przypomina trochę trolla czy ogra z maską Oni. I to czyni, że jest naprawdę świetny. Szczerze, w Pokemonach mamy za mało potworów i cieszę się, że mimo wszystko znalazło się miejsce dla Grimmsnarla. Numer 6. Rillaboom. O ile moim pierwszym starterem w Pokemon Sword był Sobble, który potem wyewoluował ostatecznie w Inteleona, tak szczerze Rillabooma najbardziej polubiłem z trójki starterów z Galar. Lubię designy Pokemonów inspirowane małpami <laughs> i m.in. Infernape, którego również bardzo uwielbiam. Dlatego Rillaboom też znalazł się w moich upodobaniach. Dodatkowo w Pokemon Sword i Shield jest naprawdę potężny. Nie dość, że jego Hidden Ability powoduje, że może postawić Grassy Terrain, tak w DLC Isle of Armor mamy Move Tutora, u którego może on się nauczyć ruchu Grassy Glide, który powoduje, że ten ruch atakuje pierwszy, gdy na arenie znajduje się Grassy Terrain. Dodatkowo Grassy Terrain wzmacnia trawiaste ataki.
A tak się składa, że Rillaboom teren może sobie sam postawić, co czyni z niego wybuchową kombinację. Jego wysoka statystyka ataku dodatkowo utwierdza w przekonaniu, że nie należy go lekceważyć. Numer 5. Wooloo. Powiem szczerze, początkowo jak się dowiedziałem, że w Pokemon Sword i Shield nie dostaniemy Mareepa z powodu cięć w National Pokédexie, a zamiast niego będzie tylko Wooloo, trochę mnie to wkurzyło i byłem sceptycznie nastawiony do tego Pokemona z tego właśnie względu. Jednak zdążyłem szybko zmienić swoje nastawienie, tak naprawdę już od samego początku gry. Widok, jak Wooloo uroczo się toczy albo jak wygląda, zdołał mnie przekupić i naprawdę szybko pokochałem tego Pokemona. Oraz widzieliście jego shiny? W jego shiny formie zmienia się w czarną owieczkę. Czyż jest bardziej urocza rzecz? Numer 4. Snom. Co to byłaby za lista bez Snoma? Pokemona, którego pokochała cała społeczność. I w tej społeczności znalazłem się również i ja. Wiele memów, które powstało na jego temat, to zarazem jedna z najlepszych rzeczy, które spotkała Pokemon Sword i Shield moim zdaniem. Były zabawne i były urocze, <laughs> tak jak właśnie Snom. Dodatkowo uważam jego ewolucję za naprawdę cudowną. Ewoluuje on we Frosmotha, lodową ćmę, która również wygląda obłędnie oraz dodatkowo jest naprawdę mocna. Powiem wam szczerze, że początkowo szukałem we Frosmothie zastępstwa za Yanmegę, która niestety nie dała rady przedostać się do Galar przez cięcia w Pokédexie. Lecz to był błąd. Nie tak powinienem patrzeć na tego Pokemona. Jako że jest on czymś kompletnie innym, czymś równie cudownym, co spotkało nas w regionie Galar, w Pokemon Sword i Shield. Dodatkowo ma on naprawdę ciekawe Hidden Ability, Ice Scales, które zmniejsza otrzymywane specjalne obrażenia o połowę, co jest naprawdę bardzo fajnym wzmocnieniem dla Snoma i Frosmotha. Numer 3. Pincurchin. Ach, Pincurchin. Również jeden z najbardziej uroczych Pokemonów Galar. Lecz pomimo jego uroczości nie należy go lekceważyć. On, tak samo jak Rillaboom, również ma umiejętność do rozstawienia terenu, tylko że w tym przypadku elektrycznego. W DLC Isle of Armor ten sam Move Tutor daje nam dostęp do ataku Rising Voltage, który powoduje, że jest dwa razy silniejszy w elektrycznym terenie. Sami rozumiecie, skoro Pincurchin może znać ten atak, <laughs> tak jest on idealnym ruchem właśnie dla niego. Przez jego małe rozmiary i niepozorność Pincurchin jest naprawdę świetnym Pokemonem. Potrafi być naprawdę mocny. Umiejętność rozstawienia terenu czyni z niego też dobre wsparcie na przykład dla alolańskiego Raichu, który dostaje przyspieszenie w elektrycznym terenie. No i tylko na niego spójrzcie. Czyż nie jest on naprawdę uroczy? Numer 2. Cramorant. Cramorant to był jeden z Pokemonów, którego jak zobaczyłem na jednym z trailerów do Sword i Shield, to miałem tylko jedną myśl. Chcę go.
Jego design jest cudowny i zarazem zabawny. Jego ability zresztą również takie jest. Forma Shiny Cramoranta zresztą jest również świetna moim zdaniem. Pomarańczowy pasuje do niego idealnie. Smutną dla mnie rzeczą jest jednak to, że mimo wszystko nie jest on jakoś specjalnie mocny. Jego typing skazuje go na śmierć z każdego elektrycznego ataku. Defensyw też nie ma za wysokich. Ataków, które mogą skorzystać z jego ability również. Mamy tylko Surf, który jest w porządku, i Dive, <laughs> które już w sumie nie jest w porządku, jako że jest dwutorowe. I to jest najgorsze. Game Freak mogło dodać dla niego specjalnie nowy atak fizyczny, który pozwoliłby mu skorzystać z jego ability, jako że właśnie fizyczny Cramorant ma większy sens, gdyż ma po prostu lepsze i moim zdaniem ciekawsze ataki od specjalnego. Jednak pomijając kwestię kompetytywną, jest to Pokemon, który pod względem zaprojektowania uważam za jednego z najlepszych z Galar. Numer 1. Dracozolt. I dotarliśmy do numeru 1. Pokemony z kamieliny w Galar doczekały się, że tak to nazwę, trochę powiewu świeżości i nowego podejścia. Jako że po pierwsze dostaliśmy aż 4 skamieliny, a po drugie tutaj w Galar kawałki skamielin łączymy ze sobą w jedno, co właśnie skutkuje otrzymaniem Pokemona. I uważam to za naprawdę świetny pomysł. Jednak przez niego wiele osób zraziło się do tych Pokemonów, jako że często, jak sami możemy zobaczyć, części ciała nie pasują do siebie w tych Pokemonach. Są bardzo nieproporcjonalne. Jednak, czy nie jest to właśnie w tym wszystkim najlepsze i najzabawniejsze? Tworzy to naprawdę ciekawe designy i kombinacje. I najciekawszym dla mnie jest właśnie Dracozolt. Po pierwsze, wygląda przezabawnie. Wystarczy tylko na niego spojrzeć, aby uśmiech pojawił się na twarzy. Chyba że przeciw niemu walczycie, to wtedy uśmiechu już raczej nie ma. Po drugie, jest on naprawdę zabójczy. Ability Hustle jest idealny do formatu Dynamax w Pokemon Sword i Shield, a dostęp do jego Hidden Ability, jaki otrzymał w Crown Tundra, czyni go jeszcze mocniejszym. Jego speed zwiększa się dwukrotnie w burzy piaskowej, co tworzy nam zabójczą kombinację na przykład z takim Tyranitarem. Dodatkowo pokusiłbym się nawet o powiedzenie, że Dracozolt jest moim ulubionym skamielinowym Pokemonem, tuż obok Armaldo. Uwielbiam ich obu porówno. Lubię zabawne designy i lubię też takie, od których czuć potęgę, jeśli mogę to tak nazwać, które samym wyglądem wskazują, że z tym nie należy zadzierać. Choć zdaję sobie sprawę, że w moim dzisiejszym zestawieniu głównie pojawiły się raczej te zabawne. Ale cóż, taki już mam gust i też przede wszystkim w Pokemonach lubię walczyć tym, czym lubię, dlatego nieważne, czy Pokemon, którego uważam za fajnego, jest słabszy, w moich oczach to go w ogóle nie skreśla. I myślę, że tak powinien na Pokemony patrzeć każdy z nas. Jeśli lubisz jakiegoś Pokemona i chcesz go użyć w walce, nic nie stoi ci na przeszkodzie. Ułóż drużynę wokół niego, a na pewno coś da się wyskrobać. Tak czy tak, to by było dziś na tyle. Co myślicie o moim top 10? Zgadzacie się z nim, czy może uważacie inaczej? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach.
Dodatkowo nie zapomnijcie polubić filmu i zasubskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I tak jak zawsze zapraszam Was też na naszego Discorda, Podwórkowa Liga Pokemon, link znajduje się w opisie. I cóż, <laughs> dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!